Witamy w filmie instruktażowym dotyczącym etapu trzeciego procedury korzystania z usługi Wyślij do Amazon – Wydrukuj etykiety opakowań. Twoje przesyłki zostały już potwierdzone. Możesz zobaczyć szczegóły dla każdej przesyłki, w tym domyślną nazwę i identyfikator na każdej karcie przesyłki. Domyślne nazwy przesyłek można zaktualizować, klikając Zmień nazwę. Kliknij Wyświetl lub edytuj zawartość, aby zobaczyć, jak Twoje opakowania są rozmieszczone w każdej przesyłce i pobierz listę opakowań. Możesz również wydrukować swoje etykiety SKU tutaj, jeśli nie zrobiono tego jeszcze na etapie pierwszym. Wiemy, że może się zdarzyć, że na tym etapie konieczne będzie wprowadzenie zmian w informacjach o zawartości przesyłki. Możesz to zrobić, klikając Wyświetl lub edytuj zawartość na karcie przesyłki. Możesz zmienić liczbę jednostek w przesyłce o 5% lub 6 jednostek w zależności od tego, która z tych wartości jest większa. Kliknij Potwierdź aktualizację, kiedy wprowadzisz ostateczne informacje na temat ilości. Jeśli zmiany przekraczają wskazany limit, musisz anulować tę procedurę, klikając Usuń przesyłki i opłaty, a następnie utworzyć nową przesyłkę. Wyjaśnimy teraz, jak wydrukować etykiety na opakowania. Będzie to zależeć od trybu wysyłki wybranego na etapie drugim procedury. Zacznijmy od drukowania etykiet na małe paczki. Jeśli wysyłasz palety, możesz od razu przejść do dalszej części filmu dotyczącej LTL. W przypadku dostawy małych paczek wydrukuj etykiety na opakowania, wybierając format i klikając Drukuj etykiety opakowań, aby wygenerować plik PDF z etykietami dla każdego opakowania w Twojej przesyłce. Każde opakowanie, które wysyłasz do centrów logistycznych Amazon, wymaga etykiety z identyfikatorem opakowania FBA, które zawiera informacje o zawartości pudełka. Jeśli korzystasz z usług przewoźnika będącego partnerem Amazon, poza etykietą z identyfikatorem opakowania FBA, wygenerowana zostanie etykieta wysyłkowa dla każdego opakowania. Jeśli korzystasz z usług innego przewoźnika, to z jego pomocą utworzysz etykiety wysyłkowe, które umieścisz na opakowaniach. Sprawdź, czy na każdym opakowaniu umieszczona jest właściwa etykieta z identyfikatorem opakowania FBA, aby uniknąć opóźnień w dostawie. Po przekazaniu opakowań przewoźnikowi wybierz Oznacz wszystkie jako wysłane, aby poinformować nas, że Twoja przesyłka jest w drodze. Możesz teraz śledzić każdą przesyłkę, klikając łącze Śledź przesyłkę. Jeśli korzystasz z usług przewoźnika będącego partnerem Amazon, identyfikatory umożliwiające śledzenie wyświetlą się automatycznie. Wpisz je, jeśli korzystasz z usług przewoźnika nie będącego naszym partnerem. Podając te dane, umożliwisz nam odbiór przesyłek nawet o 30% szybciej, dzięki czemu Twoje towary wcześniej trafią do sprzedaży.
Ta część filmu dotyczyła procesu tworzenia przesyłki w przypadku małych paczek. Jeśli wysyłasz palety, pozostań z nami. Na tym etapie wydrukuj etykiety z identyfikatorem opakowania FBA, wybierając format drukowania i klikając opcję Drukuj etykiety opakowań, aby wygenerować plik PDF. Każde opakowanie wysyłane do Centrum Logistycznego Amazon wymaga etykiety z identyfikatorem opakowania FBA, wskazującej zawartość pudełka. Sprawdź, czy na każdym opakowaniu umieszczono właściwą etykietę z identyfikatorem opakowania FBA, aby uniknąć opóźnień w dostawie. Drukowanie etykiet na opakowania jest ostatnim krokiem etapu trzeciego procedury korzystania z usługi Wyślij do Amazon. Możesz teraz przejść do kolejnego etapu podania informacji o przewoźniku i palecie. Jeśli wysyłasz palety, obejrzyj film Wyślij do Amazon, etap czwarty, potwierdź informacje o przewoźniku i paletach. Dziękujemy i życzymy pomyślnej sprzedaży na Amazon.